Siema, widzowie, posłuchajcie.
1000 wyświetleń.
Zdobyliśmy 1000 wyświetleń, więc stwierdziliśmy, że zrobimy z tej okazji wam story time o tym, jak powstała rodzinka debili. Bo słuchajcie, to było tak, siedzimy sobie z nim, czyli z moim kamerzystą, kolegą. I dzisiaj story, jak ktoś tu mieszka, też powtarzam kolejny raz. I tak. I posłuchajcie.
Będzie najgłupszy filmik z tej serii. Teraz za 5 minut.
Później, no później, bo ogólnie to jesteśmy w ciemności, teraz dobrze będzie widać, bo idziemy pod latarnią. A ogólnie to prawdopodobnie nas mało. Ale słuchajcie, dlaczego wstałem ten film tak późno? Bo stwierdziłem, że taki story timing będzie fajny, bo jeszcze żadnego story time'a na tym kanale nie było. Więc tak, na czym, no, słuchajcie, więc jak powstała ta rodzinka debili? Siedzimy sobie i sobie coś wymyśliliśmy, że nam się nudzi i sobie coś nagramy. Ale stwierdziliśmy, że nagramy coś ciekawszego. I powstała rodzinka debili, więc troszeczkę ciekawe. Ale słuchajcie. Jeszcze nawet nie myślałem w sumie nazwy, ale słuchajcie. Specjał kolejny na 20 subów. Czyli dobijecie 5 subów i macie specjał nowy. Jaki to będzie specjał?
Nie zdradzę.
W sumie jeszcze chyba nawet nie wymyśliliśmy jeszcze. Musimy coś wymyślić szybko. Mam 15 subskrypcji, więc subujcie.
Na 20.
Na 20 robimy specjał, na 30 będzie kolejny, tak co 10. Przynajmniej dopóki...
No co nie to 10, co?
Co 10, teraz, na razie póki co co 10. Na razie póki co co 10. Na razie będzie póki co co 10, później zwiększymy to coraz bardziej, będziemy zwiększyć taką tabelę. Ale na razie jest co 10. Ogólnie to jak wbijemy milion, to chyba robię, nie, to chyba chatę spalę, nie? Ale oczywiście pozdrawiam mojego kolegę Jakuba, który mieszka w tym bloku. Pozdro, nie? Żeby to... Do ciebie zadzwonię, Jakub. Pozdro, Jakub. W tym bloku mieszkasz? Więc pozdro. Chyba coś jest. No, pod tym blokiem. Nie będę pokazywał adresu, bo się będzie mu tu zawracać dupę. Chyba tak, że tylko to w Starym Brzegu. Dokładnie nie będę mówił. Posłuchajcie, ogólnie to już koniec tego filmu. I widzimy się kiedy. No, za niedługo, bo ten film będzie niedługo. Ej, tak.
Obrazy.
Dobra, bo...
Dobra, bo mamy...
Dobra.